Napisał se. Bierzemy to. Tyry, ty, tum. My zapisujemy. No bierz to. Tyry, ty, tum.
Aha.
No ale teraz zapiszemy. Jezu, on się nie pali, jak to, no. Dobra, skok trochę nie wyszedł i zaraz tu się przesuwało. Widziałam na filmiku, tak śmiesznie. To było tylko... No. Wróć. Haj. Napisz. Jak ja komendy wydaję Larce, Jezu. O! Co ty robisz? O Boziu. Chyba jeszcze raz tam to muszę, bo tutaj no dupa. Jeszcze raz to. Dobra. Nie, to dupa blada. Może coś na górze jest? Nie, dupa blada. W takim razie... O. Proszę. Ja tu już przecież byłam chyba. Nie, nie mogłam być. Nie, mnie tu nie było. Czyli, że dobrze idziemy. Teraz powinnam wyjść na jakieś... Znaczy wyjdę tam, otworzę tą bramę. Tam będą ci, oni będą walczyć. Na pewno tutaj? No i teraz nie wiem, gdzie iść. Więc chyba zaraz przerwę i skorzystam z tej tak zwanej solucji na YouTubie. Bo dupa, jestem zdesperowana, no i nie wiem, no. Mamy to jedno, a to drugie, gdzie to było tam ten... O. Nie w niego. Może Larka nie celuj w niego, no. No. Aj!
No nic ham nie zostawił, dobra. Idziemy. Wsadzić tego, tego kloca. Hop, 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 hop. Hmm. Hmm, hmm, hmm. To mnie po prostu przerasta. Jezu, nie w tą stronę. Teraz serio nie wiem, gdzie mam iść. Wiem, klucza nie mam. Bo tam o, żeby wsadzić. Właśnie, bo ten ktoś tam, jak widziałam na YouTubie, to wsadzał tam klucz. Tylko skąd on go wziął? No to jest pytanie, być albo nie być. Kurde, trzeba go teraz znaleźć. Znaczy teraz zaraz wsadzę tam tu ten. Przerwę nagrywanie i sprawdzę, czy ten klucz został znaleziony. Trik. Ale większość znalazłam samodzielnie, więc rządzę. No i został mi tylko jeden. Dobra, to za chwilę wracam, tylko sprawdzę, gdzie co i gdzie jak. Dobra, teraz to ja wiem. Ja muszę iść tam, gdzie mówiłam, że nie trzeba iść, a jednak trzeba iść. Teraz gdzie to było? Y Czy tam to widziałam? Oglądałam na filmiku. I tam jest klucz właśnie od tych, tych, tych tu drzwi takich, znaczy tej klapy w podłodze. Trapdoor. No. I teraz dupa, trzeba tam iść. Trzeba iść. O Boże. Jednak tam trzeba iść, no patrzcie. Gdzie to było? O lipcia. Kurde, przed chwilą na to się gapiłam, no i dupa, co to tu naboje są? Ej, no ukryte, no. Zostawili.
Aha.
Dobra. Chill. Idziemy tutaj. Kurde, Larka, nie bij się po łbie. Mm. Tu jest to ten, ale tu nie. Tutaj? Ech. Czekajcie. Ja sprawdzę jeszcze dokładnie, gdzie to jest. A to jest w miejscu jakoś, jak się kończy... Tam, znaczy basen. Gdzie ja szłam na basen? I teraz nie wiem znowu. Jezu. Spokojnie, trzeba się skupić. Kurna chata. Spokojnie. Na pewno tutaj? Chyba tutaj. Bo ja potrzebuję... Nie, bo tu jest tamten jest basen z tym prądem, a ja potrzebuję zaraz wrócić. Ale sobie wczytałam. Kurde.
Mi się wydaje, że ty nie będziesz tutaj chodziła.
Mamo, odczep się ode mnie.
Jako Co?
Jezu, nie wiem, mamo, teraz mi nie zawracaj głowy, bo ja myślę, tak? Cud, bo ja myślę.
To jest śliska.
To niech sobie będzie śliska. O, Boziu. Tu? Nie, bo to jest na dach. To nie. Tam jest dach.
A te to chyba są krótkie do ciebie, co nie?
Tak. Stąd żeśmy przyszli. Przybyliśmy stąd, to teraz... Tutaj jest, są te drzwi, to nie. Trzeba tak teraz krążyć i...
Może to ci zostawię.
Jezu, no tak, zostaw, Boże. Tam nie. Tam nie. Zobaczę tutaj. Chyba tutaj. Dupa. Jezu, nie tak. Larka dead. No świetnie! Jeszcze nie zapisałam. Boże, to jestem inteligentna. H, ha, hu, hi, ha. Okej. Dobra, Larka, Jezu, nie pyskuj już, no błagam ciebie, jak ty możesz się od czegoś takiego odbijać, no. Już to jest chore. Tutaj. A jeszcze to.
Aha.
Nie.
Wyciągnij tamtą bluzkę, to sobie załóż.
To czekaj zaraz. Czekajcie ludzie, ja muszę coś przebrać. Teraz jest ok? Chill out? No, jakie trzydzieści, no? Nie załamujcie mnie, a może się zaraz odtenteguję. Czekajcie. Wow. Slow motion. Oh shit. Dzięki, Larka. Nie no, to było słodkie. Ej, no czemuś tak nagle zlagowałeś, co? Ty, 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 ty. Nie, bo tu był ten glitch. No to dupa. Dobra, ja nie wiem, naprawdę, a tu się zaczęło lagować. To się innym razem dokończy nagrywanie. Jak na razie to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, takie tam komentowanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Tak, do usłyszenia. Witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider dwa. Tak, yy, cholerną ochotę mam nagrywać Tomb Raidera, więc nagrywam. Chwila, idziesz Lara. Tak, ostatnie razy, znaczy wczoraj, bo to wczoraj nagrywałam, skończyłam właśnie tutaj, gdzie ta owa A nie, tam nie miałam iść, bo tam była dupa. W poszukiwaniu tego owego basenu. Teraz tak. No bo tam nie. Tu, tu nie. Chwila, tam jeszcze nie szłam. To tam trzeba pójść. Ja ten basen znajdę, mówię wam. To zdobędziemy te wszystkie już i będzie chyba koniec levelu. Łe, mnichów opuścimy. Tutaj? Zaraz się sprawdzi. Spokojna głowa. Nie, bo tam był ten, ten. To nie, to, to pomieszczenie odpada. Mogłam przed nagrywaniem sprawdzić, ale no dupa już. <laughs> O, zaraz, tu jest to. <gasps> Chyba znalazłam. A. Tak. Chwila, przeżyła Larka. My zażyjemy apteczkę. I zapiszemy. To jest to kręcące się kółeczko. <gasps> Zapomniałam się. Kurde. Teraz jeszcze raz chwila, trzeba wczytać i ten. No to trzeba uważać. Ona tu leci. Teraz tu i to teraz można iść. Albo nie. Dupa, już nie wiem jak. Źle to zrobiłam, to nie to. To ja tu muszę uważać, jak on poleci po prostu w tamtą stronę. No lecisz tu. Nie macie. Teraz módlmy się, żeby się Larce udało. E, nie było. Kurna. Jeszcze raz. Chwila, bo za mało życia ma. To jeszcze jedna apteczkę, cicho. Leci. Oj, oj, oj. To nam trochę nie wyszło. No cóż, bywa. <coughs> Cio. Nie macie. A czemu mi Larka nie pogratulowała? Aha, bo to chyba dopiero potem będzie. Ona gratuluje tam coś tam. Congratulations, you did it. Coś tam. Chyba, że to nie to pomieszczenie. Nie, to to. To chwila, tu.
O, patrzcie, tu jest klicz. I to, jeżeli on się nazywa coś tam... Trap, trap... Trapdoorki. O, mam jeszcze jeden ten, ten. Spoko. Mm, chwila, zapis. Czyli, że mamy ten klucz. Hmm, czekajcie. La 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 la. Tra la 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 la. <laughs> Tra la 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 la. U. Hello. Lubię takie. A, tu jest secret. <gasps> Tu jest dojo! To jest prawdziwy dojo. Zielony. O, jak dużo. To jest do tego U M P pięć chyba. E, e, nie, tu jest M szesnaście, to w trójce jest U M P pięć. Cały czas zapominam. Boże, jakie szczęście. Ojoj, Larka, coś cię trafiło. Powraca to czy nie powraca? Powraca, dobra. Sia la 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 la. Nie ma nas! <laughs> Zaraz, żyćko, żyćko. Duża apteczka. Tracę życia, wiem, ale jak mus to mus. What? Mnie tu czekać. A ja tu ten basen jest ten, dupa z tym basenem, bo tu wody nie ma. To czekaj, zaraz wrócimy jakoś. Larka, trzymaj się, nie zabij się! O Jezu, przeżyłaś, nawet w ogóle ci życia nie zabrało. No dobrze. Bo tu powinno się iść wcześniej, jak ta woda jest. No ale kij. Kimczak zrobiła to po swojemu. <coughs> Tak więc się nie czepiać. Uff. Hop. Ło, dobra. Czy że teraz możemy iść tamten? Szczęśliwie. <gasps> Cześć Omi. Nie strasz ludzi. Tak, możemy iść teraz szczęśliwie tam. Ten klicz tam wsadzić i normalnie się cieszyć, no. Tutaj. Hop. Hop. <clears throat> Hop. Hop. Jezu, nie, ja naprawdę się jeszcze cieszę. Może tego po mnie nie widać na razie, ale... <laughs> Zdobędziemy te dwa i ten. I będzie gites. <coughs> Dobra, wsadzaj klicz. A, to w tą stronę, dobra. Hop. Zapis. Hop. No, tam się idzie, ale tu trzeba ten. Ja mnichom pomogę.
Dawaj jej! Świetnie. Masz coś? O kurde, to ten psychol. Dobra. Larka w żadnego z mnichów nie trafiła. Myśmy im pomogli. Dobra, tak. Te drzwi powinny być otwarte. To są otwarte, okej, to my tam idziemy. <clears throat> Są góry? No i są góry! Tak zwane. O to mi właśnie chodziło, kurde Lara. Tu zdobędziemy ostatni ten już.